Cześć, jestem Kixunio w kolejnym odcinku z Europa Universalis, z nami jest tam reszta zakonników.
Reszta.
Hello!
No!
No siema.
No i Repus, bo Jezu, dlaczego na tym dostałem tego eventa National Banking Trouble? Też ma pieniądze do podsyłać, żeby mnie...
Trochę lipy.
Chociaż nie, inflację mogę
Zobaczę, czy za,
E,
dostać.
Mam coś tak, ale mam
po tym
za, za, ten, za ten
misję, że muszę...
miesiącu będę mógł.
początek nie mam pieniędzy.
Nie, inflację już sobie wziąłem.
No.
To możesz te transportowe, Lookas, podesłać?
No mogę, mogę, ale ma...
To ci z handlowymi pływają.
No, w, w, czekaj, muszę je właśnie stąd zabrać.
Ale to nie jest duża wojna. Możesz zostawić ich.
Jej.
Zero faworków dostałem, bardzo <laughs> dobrze.
Bogactwo.
Ale dostałem dwa.
Za co?
Za to, że wysłałem mu insulta i się nie obraził aż tak bardzo.
Tak, tylko mu odesłałem, nie powyzywałem go.
No to daj.
Tak jest.
Gdzie ty masz tą swoją flotę?
Już. Chcę, żeby się teraz podesłał. dwadzieścia osiem między mną a Aragonem na tej wysepce tam.
No to już.
A, ty chcesz te dwie prowincje wziąć?
To, to jest jedna prowincja.
Lookas, te dwie prowincje
A.
Te.
kaszmirskiego handlu. Aha, okej, bo ty nie, dobra. Takie poświęcenie.
No tocz tą wojnę, jak skończysz, to ja wejdę w nich.
Mhm.
To chyba było głupie jednak.
Znaczy właściwie ja tu muszę ten, zrobiłem tu karpeta.
Attach to this unit jest.
Moskwa ogłosiła mnie rywalem, jak wyjebiście. <laughs>
Darmowe Power Projection.
No właśnie.
Aura, podepnij się pod tą flotę.
Zazdro.
No czekaj, bo tu dużo mi rzeczy się dzieje. E, jak to się robiło? Attach? Gdzie jest attach?
Allow armies of allies to load on this fleet. Jeszcze masz.
No.
A, ty już toczysz wojnę z nimi.
Oj, to dobra, masz. Tylko jak stracę te okręty...
Ty toczysz wojnę...
Tak, ale kończ sobie.
Czekaj, nie łączy nam.
Czekaj, ja wezmę tych moich wasali, żeby tam nie zajmowali.
Lol.
Właśnie widzę, bo nie wiem, czy chcesz tą właśnie prowincję Kandahar, czy jak tam ma.
E, tak, tak, daj ją.
Ej, no nie łączy.
Bo to jest handel kaszmirski, a Hor chyba już nie jest w handlu kaszmirskim.
Nie, wezmę te trzy w takim razie. Kurde, nie...
Słyszysz, Lookas?
Co?
Nie łączy.
A co?
Co dołączy?
Nie łączy moich, czyli tego, jako jednego... Jako osiem, osiemnaście statków nie łączy. Tylko cały czas jako jedenaście.
O, wziąłem attach, czekaj, detach...
A, a stop, znaczy ten allowing to army. M kliknij, jak masz na flocie.
No mam.
I cały czas jedenastkę tylko przesyła.
Dobra, bo nie chcę...
Nie, może muszę do portu wpłynąć?
Dobra, wykonałem zadanie. Dobra, zadanie wykonane, żeby tutaj się nie, nie budowali tych swoich armii. To Sint już wyczerpany wojną.
Kurde, zdobędę tą fortecę.
No nie, ca cały czas jedenaście.
Nie chcą mi się odłączyć. Nie, może to starczy albo... Nie, ale to i tak dużo będziesz miał. Masz stolicę, to dziewięćdziesiąt dziewięć procent to będziesz miał.
No już mam siedemdziesiąt trzy.
Dobra, zar zaryzykuję, żeby mi stack wipe tylko nie poszedł.
Mam pokój, ale ja nie chcę pokoju.
Ja mogłem później trochę tą wojnę wypowiedzieć.
Na forty. Dobra. No ja tam. Mm. Czekaj, to ja chciałbym na tą Quetę chociaż. To wtedy to możesz wcześniej ten, zakończyć wojnę, to i tak.
Znaczy ja nie będę miał aż tylu, bo ja mam show superiority, więc mi się nie, nie też tak samo jak ty. Mi się nie nabija. Ech, dobra, gdzieś jakieś manufakturki trzeba postawić, nie?
O, dobrze, że mi przypominasz.
Właśnie, czekaj, jak...
Idą zajmować fort.
Bo w Indiach to po prostu manufaktury dają po zero pięć, zero sześć miesięcznie i to jest piękne.
No ja w Mingu udało mi się zrobić tak jedną prowincję, że jak zbudowałem e, to drugie ulepszenie produkcyjne, to dawało mi jeden osiemdziesiąt dziewięć.
Najgorsze są północne Indie.
Dobra, już odesłać wojsk flotę.
No, dokładnie. To jest po prostu... No oni tutaj siedzą tylko i kręcą tę tanią odzież i wszystko. No.
No.
Adidasy kleją.
Tak jest.
A teraz będą dla mnie kleili skiny. <laughs>
O nie, umarł? Nie! A, dobra, Wotan. Okej. Wotan był jeden, coś tam dwa, cztery, więc nie tak źle.
Oj, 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 nie, nie, żeby nie szli na prowincję Kłota. Bo to mi się przyda trochę.
Hmm.
Nie, już nie powinni.
Bo to tylko na fortach łażą, a tylko jakąś głupią trasę sobie wybrało.
Czekaj, dziesięć, Sue for Peace mogę wziąć?
pięć, cztery, pięć! Faust, witam.
O, komu odpadło.
Faust drugi. The Win.
U mnie Faust musi umrzeć.
No to go zabij, jeny, proste.
Próbuję, ale jakoś sku- skubany się boi i chowa na tyła.
O, training fields.
No widzisz.
My mydła nie tyka, jak zwykle.
Długo trzeba training.
Bo to ja, no, no to... <laughs>
No na południu masz jeszcze dwa forty, które by się przydało zdobyć.
Na południu wiem, właśnie trzeba do nich dojść.
Jak je zdobędziesz, to...
Bo chociaż w sumie nic nie blokuje. Nie wiem dlaczego to.
Lookas, słyszałeś, możesz flotę odesłać.
Tak?
Ta.
Czekam na te miliony dukatów, które mi obiecałeś.
I, i, zerwa, i ten, i zejście wiz.
Eee...
A, na C V nie mogę wejść. Ech, dobra, to podzielimy tą armię na pół. A to są forty, to trzeba przejść szybko.
Dobra, teraz muszę ogarnąć jakoś rozsądnie handel.
A, widzę, gdzie Sint łazi. W Bachmanisie był. Całe wybrzeże wziąłeś. Oj, ludzi. A, zniszczyłeś tamtą flotę.
Jaką flotę?
Mm.
A nie, siedem, te siedemnaście statków dalej pływa.
No.
Nie, bo tu u mnie się prze...
Gdzie pływa? A tutaj. No to zaraz tam popłynę.
Nie, bo wiesz, martwiłem się trochę o te statki, które się budowały w Gwadarze i w Beli. Oni się tak trochę martwiłem.
No okej.
Ale już nie. A, to co, co to łazi se? O Jezu, co tu robią?
szesnaście faworków dostałem. Nie wypłacisz się, Repus.
<laughs>
Poszli na fort.
Hej, a te overseas prowincje, to tam mówiłeś, że jest tańsze, tańsze korowanie, ta?
Mhm.
Ta siedemdziesiąt, pięćdziesiąt procent.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt procent.
Coś miałem...
Dowódca.
Kurwa, zaraz ich złapię. Powiem wam, że ganiam się z flotą i w końcu chyba...
Coś miałem powiedzieć.
Zła... Tak, złapałem nareszcie.
Wpisujesz to, czy nie? Masz dziewięćdziesiąt osiem procent, no to raczej chyba już nam wszystko się zgodzi.
Mają, i, i mają to zmniejszone, do, mają to zmniejszone, dopóki nie ma lądowego połączenia, prawda?
Eee, ale wiesz, prowincje pozdobywać. To chodzi teraz już tylko o prowincje po
Tak.
To spoko.
prostu.
No ale które jeszcze?
Nie! No nie, Faust rządzi, kurde.
No chciałem zobaczyć te dwie, jeszcze trzy
Pomocy.
No niech sobie zajmie, żeby te...
prowincje podbić, więc... Żeby miał większe horyzonty.
Szyb, żeby mniejsze koszty były przy tym.
Aha, no dobra.
No przecież widzicie, jak jestem mały. No i słabiej się rozwinąłem w ciągu tych ostatnich lat, więc muszę mieć jakieś...
No okej.
O nie, Jezus, kolejny Faust.
Synt, y, Indus możesz cały zeżreć, ja tylko Goę chcę, Ceylon i Bengal, czyli ten
No to spoko.
Kolejny Faust na tronie, kuźwa.
południowy, nie? Bardzo dobrze.
Pierwszy Faust zero dwa jeden, drugi Faust jeden jeden dwa.
Dobra. W developmencie popatrzę sobie, bo to na pewno te trzy prowincje. Uuu, już sporo leci, cicho się.
Jak ich kurwa zabić? Mogę ich tutaj na morze wywieźć.
Zabić kurwa tych ludzi.
Trzeba zabić kurwa tych ludzi.
Ja nie bym im odebrał całą linię brzegową.
Za, za, zabić, zabić kurwa tych ludzi.
W sumie takich bym trochę podzielił, ale dobra. Pieniążki.
Pieniądze niby zmieniają człowieka, lecz pamiętaj, mój kolego, że dorosłe życie czeka.
Równa setka.
A w dorosłym życiu pozwy.
<laughs>
Nawet nie patrzyłem, ile to będzie kosztowało.
O Boże.
Ale trochę drogie są.
Co my robimy?
Nie wiem, mi zabrakło trochę administracyjnej. <laughs> Ej, Victory Card gained?
O, ile mam po tego? O, co, co się dzieje?
Oj, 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 oj. Mam na e, Lookasa <laughs> Aleppo muszę zająć.
Otomani Ming Benga.
No tylko spróbuj tam spojrzeć.
A ja mam obydwa Wiktory na Wotana.
Syria.
Ja mam jeden na Kixunie, jeden na Wotana.
No na ciebie też mam.
Ja mam jeszcze na Syrię dostałem, bo zostałem... A, development sobie poszedł. Jezu, nie mogłem gdzieś w tych Indiach dostać?
Te żądze. No co jest?
A, i...
Chyba moi y, ci. Wygrali moi buntownicy. Chłopscy.
I podatki, ten autonomia wzrosła.
Bo zapomnia zapomniałem, że ich tam miałem, nic nie posłałem i zniknęli nagle i mam autonomię w całym kraju. dziesięć procent.
No ja ci tam na Indonezji załatwiłem ich.
Nie. Tak?
A nie...
O, dzięki, nawet nie zauważyłem.
Tak, dwóch załatwiłem tutaj.
Miło.
Mówiłem ci, że idę ci tam pomóc. Widzisz, jaki dobry sojusznik?
Kurde, fajnie. No dobry z ciebie
No, a ten
Możesz mi oddać te wyspy wszystkie.
sojusznik, no.
drugi sojusznik nawet nie słucha, co robisz.
Dobry, dobry sojusznik. Oddam ci tę prowincję na, na Sumatrze.
Czym?
O, Bachmani się pojawił na rywalu, świetnie.
Sumatra, która to jest?
To jest wyspa ta, na której masz najwięcej prowincji.
Ach, klergowie chcą ziem.
A to, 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 że mi to oddasz, ja to wszystko biorę teraz właśnie.
Ale ja ci oddam tą moją, którą skolonizowałem. No bo czemu nie?
A, to.
A, ale biedne prowincje.
Banka, tak?
No bankę.
Ale ja nie wiem, czy ci o swoje oddam, bo to, to mają pięć i trzynaście developmentu.
No ale nic z nich nie wyciągasz praktycznie.
Oj, Puruniforus.
Handel, handel.
E, jeden siedem i trzy cztery.
Zawsze coś.
Wow.
Zawsze coś.
A wiesz ile ja wyciągam na tamtej? dwa, no dobra, dwa dwa, no to.
E, coś miałem zrobić tutaj na dole. Tak, przenieść e, miejsce.
Dobra, teraz korowaniu przestanę.
O.
Chociaż... Jest tam development, bo już się patrzyłem. dziesięć, dziesięć, dziesięć. Wszędzie jest dycha. A nie, tu siedemnaście. To gdzie Sin teraz ma stolicę?
No tam, na południu.
Boroda. No właśnie widzę, tak pomiędzy nami. A nie, między mną a Bachmanisem. Logia.
Dobra, moment, teraz ja muszę pomyśleć. Chyba będę musiał w trady lecieć w następne.
No i cały półksiężyc jest, który należy do mnie, jest pomarańczowy.
Co taka cisza?
E, bo myślę co dalej.
No bo zastanawiam się, no.
Bo zaraz zabiję kurwa tych ludzi.
<laughs>
<laughs> Co?
Idę na murzynów.
Nie znasz y, tego Skorwina?
Nie.
No to on tam opowiadał właśnie, że prawdziwy Europejczyk jakby usłyszał takie rzeczy, że się uczy jego dziecka, to powinien pójść i zabić kurwa tych ludzi. Coś w tym stylu.
A.
Jako gender, gender mówili i tak dalej.
Piękna sprawa. No ta, no, no ja Korwina bardzo lubię w sumie.
Ja też.
Więc
A kogo stawiacie w Ameryce, że wygra?
Trump ma duże
Trump
Nie obchodzi mnie to.
szanse.
właśnie.
No, też myślę, że Trump. Bo Kolonko mówi, że Trump, to wierzy mu na słowo.
<laughs> Ale nie, Trumpa lubią i ogólnie ma pieniądz.
Ja dzisiaj coś na N G widziałem, że Trump niby ma sfundować jakieś tam, coś tam do NASA dać kasę w pizdę, żeby były na ten, na podróże kosmiczne i to mi się spodobało akurat.
Buduje mur.
<laughs>
Czyli, że Pola...
Żeby w końcu ludzkość zaczęła coś tam, wiesz, na Marsa i tak
No w sumie on...
Poland can into space.
dalej.
On mając pieniądze miałby jeszcze władzę, czyli miałby praktycznie już wszystko, no.
No właśnie, o to chodzi. A on kasy ma dużo.
No.
No, miliardy.
No ma fir-, ma pro-, ten film.
Ja jeszcze go pamiętam, jak on w tym, w wrestlingu był, co nie? Był chwila tam.
Był?
Nie wiem, czy wiecie. Tak, był.
Jako zawodnik?
<laughs> Serio?
W tym, nie, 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 nie jako zawodnik. Menadżerem i tak, czy, czy, czymś w tym stylu.
No menedżer, no.
Mineggio.
Manago.
Ale nie zabił kurwa tych ludzi.
Ale dużo buntowników.
Ale mur wybuduje?
Burhastini separatist.
Wybuduje.
Mur, no.
O, o Torbana się uczy.
Tak.
Korwina.
Nie, Orban wybudował mur przed imigrantami.
Tak, ale Korwin też ma podobny ten taki... No, ten, to jest...
Znaczy, czy Korwin mówił o tym, to się bardziej porównał do tego Rubio chyba. A mówił, że Trump to jest bardziej taki e, cookies.
Cookies. Tak, czytałem to w Angorze.
No.
Felieton.
Ja widziałem to na YouTubach.
Powiadasz. No widzisz, to jest...
Mam internet, to korzystam.
No po prostu e, pokolenie, no. Jesteś starszy czy młodszy ode mnie?
O rok starszy.
Aha, no to teoretycznie ty powinieneś czytać gazety.
Trzecia technikum, ty jesteś druga.
<laughs> O, kto, ktoś coś je.
Paluszka, ale czerstwe niestety.
Kurde, jak mi smaka zrobili Z W, nie?
A. Dobra, nie ma go, trzeba podbijać.
E, czyli jak się dzielimy, koledzy? Ja bym chętnie wziął tu okolice Jerozolimy.
Ja półwysep arabski.
Ja wezmę okolice, znaczy samą Jerozolimę bym wziął po prostu.
<clears throat>
A myśleliśmy, że poszło.
Jest, ale ja mówiłem o Wotanie.
Okolice Jerozolimy.
Dzień dobry.
Okolice Jerozolimy w słowiańskiej mocy.
Tak, Wotan Jerozolima.
My tu o Trumpie,
A ty Wotan gdzie teraz działasz?
E, słuchajcie, jak to jest z tą e, kompanią handlową i tak dalej?
my tu o Trumpie mówiliśmy, o Żydach.
Bonusy daje, czy coś, czy po prostu się oddaje prowincję i tyle?
Za handel po prostu dostajesz. Za handel dostajesz.
No, handel i tam jakieś przychody też dostajesz.
Ale nie, chodzi mi o to, czy coś jakoś po, po kilku prowincjach tworzy jakaś, nie wiem, wielka tam... Tak jak kolonie są, co nie? Pięć, kolo, pięć prowincji masz
Nie, nie, nie. To
Nie, nie, nie ma czegoś takiego.
kolonię, czy nic? Nic?
takich rzeczy tutaj nie ma.
Po prostu oddajesz.
Mhm.
Dobra.
Znaczy to ci zwiększa trade power w zamian za e, taksy i, i zmniejsza też unrest.
Taksy.
I, no.
No i też pozwala na budowę większej floty.
Ale będę nadganiał administracyjnie.
No i właśnie dokładnie to robię.
Technologii może być maksymalne minus piętnaście czy minus dwadzieścia?
No nie wiem.
Ale co?
Nie ma chyba.
No bo jestem mocno zacofany administracyjnie, bo mam czternastą technologię.
I minus ile chcesz. <laughs>
Też tak kojarzę, że to raczej nie ma.
No, jak grałem Aztekami i nagle przypłynęli mi Portugalczycy, to nawet minus trzydzieści procent można było mieć.
To spoko, po prostu nie, bo ja mam strasznie dużo do korowania, jeszcze chcę ten, ekonomiczny wykończyć.
O nie, Baleary zostały podbite przez chuliganów. Jak tak można?
Ojej, masz dostęp do drugiego morza. A bardziej do drugiego, a nie.
I, i mam już statki nawet.
Ej, ty w sumie możesz podbić nasze etniczne ziemie francuskie. Masz najbliżej.
No, a czy najpierw hiszpańskie mam zamiar podbić.
O tak, no Repus nadaje się do podbicia etnicznych ziem wszystkich.
Tak.
<laughs>
<laughs>
O Boże.
Ja myślę, że to Francja uczyniłaby jego bardzo etnicznym.
<laughs>
<laughs> Ej, ale to jest jakiś sposób, no Repus stałby się bardzo etniczną Francją.
Patrząc po kulturach,
Taką francuską.
Tak.
przyszliby jeszcze tam kulturę, mogliby walnąć zamiast żyć tuniskiej.
Śmiejecie się, a was wszystkich podbiję jeszcze.
No jasne, stary. Ja właśnie za darmo biorę ziemię od wieśniaków tutaj indyjskich.
Fajnie, że te murzyny są głupie i jak po prostu przejmuję im stolicę, to każdy fort oddają, tak.
Nawet nie, nawet nie muszę fortów podbijać.
Jakiś powinno być też efekt na moralach według mnie w tym, że jak zajmiesz stolicę, to nagle morale pada, czy tak nie jest?
Jest w entuzjazmie, że entuzjazm spada, że...
No tak, ale i to wtedy morale też, czy coś.
No ale morale? Nie jestem pewien.
No to, to powinno mieć jakiś mniej więcej efekt na moralach.
Czy ja wiem, to by bardzo, wiesz...
No wiesz, jak zajęli ci stolicę, no to...
To by zboostowało silne państwa, a zdowngrade'owało słabe państwa.
Jak w życiu.
No dokładnie.
W życiu bywa.
Po prostu, no, samo życie.
Myślę, że co się stało, jak w drugiej wojnie podbi- zajęli Warszawę.
No dokładnie, no praktycznie partyzantka się rozwiązała, nawet nie powstała. A już była rozwiązana. Coś miałem powiedzieć. Polska chce ze mną sojusz.
No też ze mną chcą sojusz, więc...
Mam już z Francją w sumie.
Excellent Tier, Manpower ładnie. Kurde, dobra.
Och, fuck, tu też muszę.
Mam taką nadwyżkę dyplomatycznej.
A ja muszę teraz z wojnami spasować. Muszę w końcu jakąś tolerowaną kulturę zrobić tutaj.
No ja właśnie też muszę to chwilę przystopować, bo mam trochę tutaj rzeczy do poprawy.
Nie mam samych głupich ludzi. Masz trzydzieści pięć tysięcy tych w e, tam Wandalu, Adana.
Uuu, administrative efficiency teraz będzie. No nie, to ja muszę poczekać w takim razie z podbojami.
No tak, bo wtedy tańsze kory są.
No. I to so much.
Hmm.
No bo tam słyszałem, że masz wojnę z Kilwą.
A co, chcesz iść na nią?
Bo ci się trust skończył. No pewnie, zawsze mogę coś połupić.
A, zniszczysz, dobra.
Hmm, tylko wiesz, mam dziewięćdziesiąt siedem tych punktów e, administracyjnych do korowania.
Eee.
Jak ma umieć cienko z administracyjnymi?
Chyba że...
Musisz jakiś trafić fajny przywódca.
Ja, no to, to wiesz, no ale jak będziesz szedł, to wołaj.
Ja bym mógł zabrać jakoś tutaj tę ziemię, gdzie mam Mutapa, w razie czego i utworzyć tam wasala Mutapę, to by mi to bardzo odpowiadało.
Zakon Lookasa robi dziewięćdziesiąt sześć dukatów. Ja robię sześćdziesiąt sześć. Moc czterdzieści osiem. Chuligani dwadzieścia dziewięć. I...
Alfo.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Ja mam trzydzieści cztery force limitu.
Ale o hajsy.
Ale hejsy.
Gadamy o hajsach.
Hajsy. A hajsy to mam.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty patrzysz na samym dole?
A, Zakon Valve dwadzieścia sześć, okej.
Mam
Byłeś...
To ja mam więcej czy on?
dwadzieścia sześć income.
No nieźle, nieźle.
A ile masz po przecinku inkomu?
Patrz. Hm.
Ja tam spadłem, okej. Andel mi opadł.
Income.
To też miałem dwadzieścia sześć, tak myślałem, kto lepiej, ale to na dwadzieścia pięć mi spadło.
Faktycznie zakon Lookasa dużo zarabia.
Za dużo.
Hmm.
Gdzie jesteś? A tu jest Jerozolima.
Hmm, hmm, hmm.
Merchantman, Trade Depot. Właśnie, są nowe budynki.
Nowe budynki.
No handel, te. A, tu kulturę robię. Nie, bo wiesz, handel i takie inne to trade jeszcze by się zwiększył. Teraz. Oj, mogę tam wracać. Kucz pierwsze. Też, że łatwiej Hindusów nawrócić niż muzułmanów. Kiepskie.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Dołóżmy ich.
Ej, a tu mam ten, jedwab. Ja nie zauważyłem.
siedem, dwa, piętnaście.
Oj, barwniki wziąłem, jak ładnie. Jedwab, barwniki. Trochę dobrze pomyślałem o tych prowincjach. E, ale mewar już chcę wziąć też. Złoto. A ty, Faust, nie będziesz brał prowincji ze złotem też? Czy będziesz?
Ale s-, skąd?
Golconda. Tam na północy w Indiach od siebie.
Mm, ogarnę to jeszcze.
Bo wiesz, bo to są dwie prowincje ze złotem, to nie wiem, to byśmy... O nie, Gabe umarł. Szkoda, nowy Gabe weszedł. Gabe siódmy.
No, gol, no tak, no w Indusie. To jest w Indusie. Z, nie w Indusie, tylko w Goi. Indus tobie zostawiam, ja biorę sobie Goę, Bengal i, i tyle, nie? No bo Indus,
Jest wreszcie jakiś dobry hejr z dobrą administracją.
Indus jest mi niepotrzebny praktycznie.
O, hiszpańskie kolonie biją Hiszpanię, okej.
Już?
No.
Też... No w sumie się nie dziwię trochę.
No ja w mojej kampanii polską y, Anglia zrobiła praktycznie U S A i się wyzwoliło już w tysiąc sześćsetnym roku, więc...
O, Finlandia. W ogóle wszyscy nagrywamy z Polski tak właściwie.
Nie.
No, tylko...
Oprócz
No, tylko, tylko
Oprócz
Lookasa.
on jest inny.
Lookasa. Lookas skończył akurat kilka tygodni temu.
Ale to niedługo będę robił taką nietypową.
Znowu?
No.
<laughs> Ale Back to the Piasta, czy coś w tym stylu, czy...
Zrobił już.
Nie, Back to the Piast już mam
Zrobił już.
A, już masz.
zrobione. Eee, znaczy chciałem z, z tysiąc, tam w tysiąc osiemset którymś roku zrobić Polskę. Do współczesności. Na Extended Timeline.
A, sprytnie.
A czy od Księstwa Warszawskiego?
Tak.
Mhm.
To kurwa życzę ci powodzenia.
To jest fajny pomysł.
Rosja, Prusy, Austria, jeszcze od Francuzów musisz się uwolnić.
<laughs>
Nikt ci nie pomoże, chłopie.
Słuchaj, ale to co miałem w tej serii z tysiąc siedemset Polska e, przed rozbiórami, o, <laughs> to było niezłe.
Ale tam jesteś jeszcze mniejszy i Francja żadna ci nie pomoże w sumie.
No mi Austria pomogła.
Bo musisz się od nich uwolnić.
No wiesz, ja się uczę na błędach historycznych. Ja przynajmniej się opowiedziałem po jednej ze stron, a nie kurwa jak ta dupa, po tutaj daje dupy i tu daje tej dupy.
O, bunty.
Każdemu, a nie trzyma się nikogo.
Dwa.
Ej, gdzie ten tysiąc zapieprza? Na bitwę.
Dobra.
Ja bym się za, za chwilę Cindy wybuchło. Dobra. Zani. Klucz nawrócony.
A ty masz południową Afrykę. Tak myślałem, czy tam iść, czy nie, patrzę, już cała zajęta, smutek.
Wielka smuta, Repus nie ma gdzie jechać znowu.
A Madagaskaru nie chcesz zajmować, żeby się tutaj cali Brytyjczycy nie wbili do końca?
Myślicie, że się ten uda nam usunąć całkowicie sunizm?
Wotan.
Co? Co mówisz?
Plotkuję o ciebie.
O, przecież to jest nasz cel w tej serii.
Czy nie, czy nie chcesz na
Musimy wyeliminować
No w sumie.
Madagaskar wbić?
sunnitów.
No pójdę sobie, jak będę miał czas.
To już zaraz nie będziesz miał czasu, bo ci Brytyjczycy zajmą.
I tak będę musiał z nimi walczyć, to wtedy im zabiorę.
Ambitnie.
Ambitnie.
Oj, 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 o, prowincji obok się akurat zbuntowali. No i przez rzekę znowu, kurde. Nie mogli na forcie.
Hmm.
Dobra, następni z głowy. Zrobiłem zatrzymał jeszcze przez przypadek. Tak z rozśpiechu, z przyzwyczajenia.
Czekaj, co to za wojna? Saksonia, Bremen, Bośnia, Ulm, Nassau. O.
Tam Czechy podbijają, a tu Brandenburgia odbija. No to mieszki w cesarstwie się dzieją.
Niepotrzebnie tę misję do Nowego Świata wysłałem. Mam osiemdziesiąt pięć procent klerków, kurde.
Polepszyć stosunki
O, patrz, Repus, Wastelandy nowe zabrałeś.
do Repus kolejnego WasteLanda faktycznie szerzy się, ale to są na szczęście nieużytki, jak nazwa
Tak.
Tak, pierwszy Faust umarł.
wskazuje.
Teraz czas na śmierć drugiego Fausta.
Szczególnie, że śmiesznie wygląda ten e, ziemia ta jedna w Ukarii, która nie, nie należy.
<laughs>
Tak dookoła tu Wasteland.
Jest! pięć pięć cztery. Fausta mi zaproponowało. Nie.
Grazie.
Flintlock Musket.
Oczywiście Repus.
Oczywiście.
Ale ładnie z tym Wastelandem wyglądam. Chociaż trochę ten napis mi się zrąbał. A nie, ładnie nawet.
Masz jedno jezioro, Czad. Zaczadziłeś tam trochę.
Hehe.
A ja nie mam jezior chyba.
Bo tam Żydów wysłałem. <laughs>
Ja pierdolę.
Wszyscy, o!
<laughs>
Zara będzie. Zara będzie blok na film.
Jezus. To będzie po prostu ban, jak nic.
A może tym ładnym, śmiesznym dowcipem zakończymy odcinek?
E, to jest nawet niezły pomysł chyba, nie?
No.
To żegnaj się, Kixunio.
No to żegnam się.
No.
Żegnamy się. Pa.
Żegnamy się również.
Elo. <laughs>
Pa.
A.
Na razie.
Cze.